Siemanko, ja jestem Qugabi, ze mną jest...
Mosver
I będziemy nagrywać Escape'a.
z mapki Blue and Red.
<laughs> Oj, dobra.
Oczywiście na obu kanałach będzie filmik.
No, ja dam link...
No, ja mam rybę, będziemy mieć ryby i będziemy jeść ryby.
Okej. Ja dam linka do jego, a on da mojego.
No, ja dam.
Dobra, zasady, uwaga, czytam zasady.
Ja przeczytam zasady. Idź od moich zasad.
Weź.
Graj na PC full.
No, pecafol. Dobra.
Graj na peaceful, nie niszcz nic. Dozwolony mod Optifine. Oczywiście.
Jej! A ty nie ma.
A ja nie mam Optifine'a.
<laughs> A ja mam Optifine'a.
Dobra.
O, tu coś pisze.
Weź spieprzaj z tym ryjem.
Witaj na... Dobra,
Fabula. W waszym świecie ludzie od tysięcy lat żyli w zgodzie ze smokami, które pomagali im w każdej sytuacji.
Dobra, czytaj fabulę. No dobra. Dobra, mów, czytaj normalnie.
Niedawno zmarł ostatni z ich świata i ludność utraciła szczęście. Kapłani z kościołu nieskończonej mocy wybrali was, byście zdobyli jajo smoka z innego świata, stworzyli dla was teleport do miejsca, gdzie może się ono znajdować. Portal zamknął się za wami. Powodzenia. A gdzie ten portal? Portal nie działa. O! A. To może zniszczymy szkło i zadziała. Albo lepiej.
Ej, skąd oni znają twój nick?
Kto zna mój nick?
No zobacz.
<laughs> Haha, bardzo śmieszne.
<laughs> Co za debil. No, rzeczywiście.
Jeszcze nie poprawny, jeszcze jakiś błąd tam ustawić.
No niechcący. Dobra. Dobra, zostaw to.
Dobra, zostawiam to. Dobra. Wbijamy. Ty idziesz na czerwony, ja chcę mieć niebieski.
Okej.
Ale nie chcę mieć miecza.
No kurde. Twoje przedmioty. O, złote jabłka już są, okej.
Twoje To po co mi te ryby?
Nie wiem.
Jeśli jesteś gotowy, wejdź tu i naciśnij guzik.
A po co mi stąd?
Guzik. Dobra. Jesteś gotowy?
Jeśli jesteś gotowy, wejdź tu i naciśnij guzik. Okej.
Już to powiedziałem.
<laughs> Dobra, czy jesteśmy gotowi? Chuj ci w...
Jesteś gotowy?
Jestem.
No to ja klikam.
Jestem. Ja też klikam.
Klikłem.
Klikłem.
Klikłem i straciłem serduszko.
Ja też.
Dobra.
To potkę dawaj. Ty, o.
<laughs> Dobra, tu musisz stanąć niebieski.
To nie...
A nie, to ja jestem.
To no właśnie.
Dobra.
I co teraz? A, trzeba... Daj mi stone'a, daj mi stone'a.
Masz.
A, no tak, to też może. <gasps> Ej, czy miałem stworzyć płytkę naciskową?
No chyba tak.
A nie guzik?
Albo guzik, nie wiem.
To może tutaj? To go postawię tu. A weź wstań teraz.
Ojej.
Jej, ale jestem mądry.
No, tak.
A teraz, no, biegnij!
O, sprint normalnie.
<laughs>
No właśnie. <laughs> Nie zmieściłem się w drzwiach. Ale mi FPS spadł.
Dobra. Mi też. <gasps> Mam laga.
No co jest? Nie działa.
Nie, to jakieś coś... A, okej.
No nie to, nie to. Nie to. Szukaj dalej. O, to te dwa.
Okay. <laughs> Naprawdę?
Oj, czekaj, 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 jeszcze nie skacz, bo muszę się przygotować. No.
A które to było? To to?
Nie wiem. Tak, tak.
O!
No, udało się, no.
Uwaga.
A, to mi to już mówię. <laughs>
<laughs> To za debil. <laughs> Ja pierdolę.
Jeszcze raz. Już tego nie przejdę. Miałem szansę, ale wolałem spaść. Ojej.
<laughs>
FPS-y mam małe, coś jest.
Ja też. Uwaga, idę.
No.
No co za poranca.
<laughs> Nie, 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 bo patrzyłem, czy nie mam nic włączonego przypadkiem.
No dawaj.
Wiem. Czekaj chwilę. Włączę to. Aha, no, dobra. Dobra.
Jej.
No.
Dobra. Uwaga.
Ja już tu jest.
I...
No, kurna, mówisz uwaga, to ja już skaczę, a ten jeszcze dodaje bieg.
No kurde. Kuźde. Kuźde dałniaku skacz. <laughs> Dałniaku. Dobra.
No dobra, leć.
I uwaga. A! Za daleko musiałem.
No.
No kurde! Teraz na 3, 4.
Mów 4, a nie uwaga jakieś.
Uwaga. <laughs> 3, 4.
<laughs> Za wolno chodzisz.
Jezu. Wtedy za pierwszym razem, tylko ten tutaj nie skoczył. Dobra.
No, jeszcze raz.
3, 4. Jezu.
Dobra, to się robi nudne, wiesz?
No to... Normalnie skaczenie. Uwaga. 4.
Jest, jest.
O! Uwaga. I 4.
No, za wolno.
<laughs>
Żeś tak szedł jakoś. Dobra, jeszcze musisz znowu tam iść, wiesz? Czy nie wiesz?
Boże, nie wiem.
4.
O! Jestem, jestem.
Uwaga, 4.
Jestem, no nie!
No Jezu, co za kurde downiak.
No bo za daleko popłynąłem. Bo tu jakaś śliska ta wełna, nie wiem, tłusto. No.
4.
Sprinta nie włączyłem. Dobra.
O Jezu.
Teraz to trzeba przejść, bo to już...
No właśnie. Filmik będzie trwał 15 minut na tym jednym parkurze. <laughs> Dobra. 4. Czy ty chcesz mnie wkurzyć?
Dobra, to może ja zmienię się na chwilę w czerwonego.
Nie! Nie zmieniasz się, tylko normalnie idź. Błagam cię, teraz już ogar.
Mam iść? Ja jednak chyba skoczę, wiesz?
No, sprintować. <laughs> Dobra. Uwaga i go.
Ło, ale jestem hardcore.
Dobra. Uwaga. Oj! Oj, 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 lag. Przepraszam bardzo. Uwaga i go!
No co? Mówisz go, to ja już lecę, a ty...
No to... Ja będę... Dobra, patrz się na mnie, jak ja będę... Wiesz, z płytkę na płytkę.
No nie mogę teraz, bo teraz muszę patrzeć się przed siebie.
Dobra. Uwaga i lecę.
A czekaj, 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 bo najpierw muszę tam wejść.
No co?
<laughs> Zapomniałem.
Uwaga. I idę. Nie, no kurde, zaraz zrobię cięcie, normalnie. Uwaga.
Czekaj, czekaj. <laughs> Mam dwa serduszka, chyba zjem jabłko.
<laughs>
Oj, to się zliczyło. Dobra.
Dobra. Uwaga. 3, 4. Ty tam chyba musisz trochę odczekać, nie?
No głupi, upalony sprint. Jeszcze raz.
<clears throat>
A teraz to już uda się. Jestem tego pewien. Czuję to, że teraz się uda.
W głębi duszy o tym wiesz. Dobra. I idę. I trochę odczekaj, no. O, idealnie. Uwaga. Jest. Co? Czy...
Gdzieś jest.
Nie wiem właśnie.
Jeszcze raz, teraz już czuję, że naprawdę się uda, ale tak naprawdę, naprawdę.
Na serio? I... Idę! Yeah.
Jeszcze tak samo powiedz i idę.
Idę!
Zlagowało mi się, no zacięło się naprawdę, no jak Boga kocham, no zobaczysz na...
Włącz PvP, to cię zabiję. <laughs>
<laughs> Nie, bo ja mam potkę, wiesz, a ty pewnie nie masz. Ja mam 64 fisze.
Też mam. A ja też.
No, <laughs> myślałem, że już idziesz.
Uwaga. <laughs> Ej, ja to cięcie zrobię na stówę.
Dobra, ej. Najwyżej... Nie, nie, ja nie robię cięcia, graj dalej.
Dobra, uwaga, go.
No, mów idę.
Dobra, Jezus, nie denerwuj mnie. Bo...
Dobra, powiedz idę, to już będzie gites magii.
Dobra. I idę.
O, nie tak szybko.
No.
Nie, nie idź tak szybko, znaczy idź tak szybko. To jak najszybciej. Dobra, teraz mam dobrą pozycję ustaloną.
I idę.
No, jakim cudem spadłem?
No ja nie wiem.
Niszczę ten glowstone.
<laughs>
Nerwy mnie poniosły.
Co za typ. Uwaga i idę.
No, co tak wolno idziesz, dobra.
<laughs> Nie. Niszczę ten glowstone. Ej, o, akurat mam 4, to go naprawię.
O, <laughs> co ty zrobisz?
Co?
Dobra, może zmiana miejsca.
Nie, albo dobra.
Sobie
<laughs> Co ja zrobiłem?
<laughs>
<laughs> O Boże.
Czekaj, czekaj, czekaj. O, mam fire resistance i resistance.
No dobra.
Czekaj. Muszę mieć tu światło.
No.
Dobra. I... Idę. I... Idę.
Nie, nie poszedłeś, no!
Poszedłem.
<laughs> Nie.
Kupiłem tutaj te gówno.
Dobra, dawaj.
I... Idę.
O, teraz nie doskoczyłem.
I...
La, la.
Idę. Żartowałem.
Nie żartuj tak sobie. Nie żartuj.
Spadł, spadł.
<laughs> Dobra.
I... Idę.
Kurde, nie, ja tam stoję, ja tu stoję.
No nie, ale teraz to ja to przejdę, bo ja tu jestem...
Idź mi stąd. Dobra, wiesz co? Ja ci game moda zaraz wpiszę.
Nie. Ty.
Ja ci wpiszę game moda. Gay.
No, mów.
I idę. Jesteś? Jesteś. Uwaga. I idę. Jest!
Nie ruszaj się. Mam to na sprincie?
Jest, jest, jest. Nie, nie wiem. Oh yeah.
Ej, i co teraz?
I teraz ci otworzyłem.
O, dobra. Gdzie mam?
Teraz ty musisz mi otworzyć.
Ej, to jest... A jak? Dobra, to spadam tu. O, to jest płytka. Się mojej. Jest, udało się. Trzeba by tu save'a zrobić, bo było takie trudne.
<laughs>
O, parkour.
Jej. Z tymi lagami to wiesz.
Ja to jestem... A dla mnie to właśnie jest spory problem.
<laughs> Ej, i co teraz? Jak spadłem?
Koniec gry, no.
Ej, co teraz jak ja spadłem? Ej,
A co teraz jak ja spadłem?
ja wiem, to trzeba tak zrobić.
Co zrobić?
Zobaczysz.
Gamę mode 1 i polecieć.
No tak, no trzeba, to po prostu trzeba zrobić.
Aha, aha. Game mode.
To jest właśnie takie w parkurze, właśnie.
Game mode.
To znaczy w escape'ie. To jest konieczne.
Jezu. Game mode.
<laughs>
Nie umiem pisać game mode, dobra. G, A, M, E, M, O, D, E, spacja 0. Udało się.
No co za down ze mnie. Nie mogę na pierwszy skoczyć. No kurde.
No.
Z takimi lagami.
Dobra, nie zmieniam tego creative'a.
Ej, ale...
Znaczy nie zmieniam, póki tego nie przejdę, bo to się
Dlaczego tu czemu tutaj żadnych drabinek nie ma? Może nie wyobrażali sobie, że jesteśmy takimi kretynami, żeby takiego parkura przejść.
chyba nie przyjść.
Właśnie, nie przejść.
Ale jednak jesteś.
No kurde, nie!
O.
Puf, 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 ale mi dobrze idzie parkour.
Tak się...
Ja. O cię panie, zoba. Jestem na końcu.
<laughs> No dobra, ale ja nie mogę coś, nie wiem co ja robię.
<laughs> Ale ja przeleciałem.
Ja chcę wskoczyć na zły blok już.
Ja przeleciałem. Dobra, już ty też przeleć, bo mi się nie chce.
<laughs> Nie, ja to przejdę.
<laughs> Jakby drabinki były, to by mi się chciało. Uwaga, nagram cię.
Weź kontrol wciśnij.
No wcisnąłem. Kurde, nie denerwuj mnie już, okej?
No weź może ja to przechodzę chociaż. A nie przelatuję.
Jak nie mogę na Creative lecieć. Co to za mapa? <laughs>
Dobra, tyle. Teraz to ja to przechodzę, już nie ma ba.
No kurde, czemu mi się sprint nie włącza? Włącza.
No nie! To jest jeden taki jump głupi.
Głupi jump.
Taki trudny jump, że normalnie się go nie da przeskoczyć. Znaczy dać się da.
A mamy... Kurde! Chciałem coś sprawdzić i...
Że chciałbym podkreślić, że ja hostuję serwer i nagrywam serwer.
Skoczyłem. <laughs> Następny.
<laughs> Więc zżera mi trochę ramu i dlatego mi się trochę klatkuje, mam tylko 25 FPS-ów.
<laughs> I dlatego takie lagi, no dzięki. A mamy taki sam parkour?
Więc
No kurde, nie, dobra, weź, chodź już, lecimy, bo...
weź, wal się na ryj.
Co ty do mnie powiedziałeś?
To co słyszałeś.
O ty.
Dobra, to jest...
Kurde, nie!
<clears throat>
W ogóle nie będę wyłączał tego gmoda.
Ty, wiesz, która jest godzina?
Nie wiem. Bardzo późna noc. Jest 20. <laughs> Nie, która jest?
Jest środek nocy.
Nie, teraz jest 22:58. <clears throat> Bardzo ciemna, późna noc. <clears throat>
W ogóle tutaj jest głupi ten parkour.
Checkpoint robię sobie, bo już nie mogę.
Bo tu nie ma łysiaków.
Dobra, nie, weź, weź, bo tam jeszcze są jakieś prawa autorskie i będziesz miał.
No, okej.
To zrobię ci takie pip, jak to powiedziałeś, takie pip. Okej? <laughs>
Okej.
No nie! Dobra, chodź!
Ale o to chodzi, żeby tu przejść, rozumiesz?
No dobra, ale z tymi lagami to wiesz. Przez ciebie są te lagi. Hostingu. Jaki dobry! O kurde.
Nie. <laughs> Dobra, wbijamy, ty.
Wszystko nagrałem, wszystko nagrałem. Ej.
Ej. <laughs>
<laughs> Jaki troll, ho ho.
A, to dobre.
No kurde.
Dobra. Wbijamy, nie?
Co to za fabki lecą z góry? To jest jakiś labirynt? Ale fajnie. A, ty musisz mnie prowadzić chyba.
Ty. Ej, ty. Mam laga, ty. Nie wiem, co się dzieje. Ej, coś się dzieje. Mam laga, nie widzę nic.
<clears throat>
Ej, skraszował mi się Minecraft. Dobra, robię cięcie. Żartowałem. Ha, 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 nie robię cięcie.
A ja nie.
Tu są drzwi. A tu jest...
Jezus!
Tu jest strzałka.
Skaczą po mnie!
O Jezu, dobra, to ja cię poprowadzę.
No.
O Jezu, slajmy.
No dobra.
Czekaj. Czekaj, bo to ja, ty głupie szybko jest. Dobra, gdzie ty leziesz?
No szukam tego labiryntu, no. To znaczy jestem w labiryncie.
Dobra. Stój, stój, nie ruszaj się.
No.
Gdzie jesteś? O, tu, okej.
Tu.
Idź za mną, widzisz mnie? Oj, cię zniszczyłem.
No.
A, game mode.
No zasłania ten szambus.
Dobra, widzisz mnie?
Ej, no nie, <laughs> głupi szambus. Dobra, no idę.
Czekaj, nie wiem, czy dobrze, ale... Czekaj, stój. Sprawdzę. Sprawdzę, czy dobrze. Dobra, będzie dobrze. Tu musisz właśnie tak, właśnie tak. I tu nie skręcaj, nie skręcaj, idź dalej. Dobrze, dobrze. Tutaj musisz skręcić w twoje prawo. Dobrze.
No, i teraz?
Gdzie ja cię prowadzę?
No pewnie do wyjścia.
Dobra. Zajrzyj, zajrzyj, zajrzyj. Teraz odwróć się tyłem.
W sensie tak?
No do tyłu się odwróć. No i idź prosto. Nie, za daleko.
Tutaj?
Tak, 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 tutaj.
Jej!
Puść mnie.
Czy mam wcisnąć tą dźwignię?
Tak. No wciśnij.
Okej. No wcisnę.
Dobry pies.
Co ty do mnie powiedziałeś?
<laughs>
Waflu głupi.
Ha, ha, ha. Co powiedziałeś?
Dobra, zamknij się. Który to pokój? 4, 2, 5. Miałeś tam jakąś cyfrę?
Nie. Tam nie ma żadnych cyfer. Ty. Pierwszy pokój to był ten trudny.
Co?
Drugi to parkour, tak?
A, w tym sensie, czekaj.
To jest czwarty, to jest czwarty.
Na pewno? Nie.
Nie, nie.
Pierwszy to był ten parkour, co nie mogliśmy go <laughs> przejść. Drugi to był...
Parkour, co nie mogliśmy go przejść.
Też. I trzeci to był labirynt. I to jest czwarty. Ej, ja chyba w szamie jabłuszko.
Zginąłem.
Czyli to nie ten?
Nie.
Mi się wydaje właśnie, że to ten. No czemu nie? Ej, wiesz, że ja w ogóle nie mogę utonąć? Czemu ja nie mogę? To znaczy... Nie...
Dobra, ty, ej, nie mogę ci do ciebie tepnąć.
Bo w lawie pływam.
Command Generate.
Wiesz co? Uwaga. <clears throat> I to jest jednak... Mi się wydaje, że to jest piąty pokój, skoro ten jest zły. Ponieważ gdyż ten może... Ten pierwszy.
O Jezu!
Co? <laughs> Bo może...
Skakałem sobie, skakałem <laughs> i padłem do lawy.
Słyszysz? <laughs> Ej, może ten jeszcze pierwszy, co tam guzik trzeba było wcisnąć, ten spawn czy coś. No, chyba...
Nie sądzę, ale tak mi się wydaje.
Dobra, ja sprawdzam.
To sprawdzaj. A ja może sprawdzę czwarty.
Jest!
A, to nie sprawdzam czwartego.
O lol, te jabłuszka są z Fire Resistance.
No i straciłem jabłuszka, wiesz?
Ej, wiesz co? Tutaj są jeszcze jakieś te
Co?
rzeczy.
Dobra.
Też, jakie jest rzeczy? A to co to jest? O, tu jest pytanie. Ile było pokoi parkour?
Tu jest woda.
Pokoi parkour było 2.
Dwa. Wskakuj do dwa.
Okej.
Poświęć. Ja się poświęciłem, teraz twoja kolej.
Dobra. Jej. Dobrze.
Zgadłem.
<laughs> Nie denerwuj mnie. Jej, wagoniki!
Tu są schody na dół.
A ja tam mam wejść?
Nie wiem. O, wagonik ze skrzynią. O, dwa ich znalazłem.
Ej, może...
Wciągnie.
A, i musisz mi przynieść tym wagonikiem. Tak mi się zdaje.
No a jak ja mam to zrobić?
No wagonikiem!
No dobra, a... Może... Nie, ja wiem, co mam zrobić.
Tak, musisz tam zejść i wagonikiem, bo ja nie mam żadnych schodów.
Zamknij ryj.
Tak, nie! Zawróć się głąbie! Słuchaj mnie! Idź do tego wagonika i popchnij go, żeby przyjechał do mnie, rozumiesz?
A, rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Co za typy.
Ja nie miałem zabierać z tej skrzyni <laughs> tej obciągni.
<laughs> Obciągnij.
Bo ona była w tej skrzyni, a ja zabrałem. Dobra, muszę...
A jak ją popchniesz?
No właśnie nie wiem. A, tutaj. Ej, no ale kurna. No jedźże. Jak to się...
Ale to ma pod sobą jakiś ten taki ze złota?
Nie wiem.
Chyba ma. Powinna przynajmniej mieć. A ty masz tam jakiś guzik?
No, w skrzyni...
No rozwal ty szkło i weź je popchnij. <laughs>
No. Tak, kurwa, wszystko będziemy... Nic nie przeszliśmy, wiesz?
Dora, cicho bądź.
No nie wiem, nie wiem.
Czekaj, może ja tu muszę coś zrobić. Bo ja tu mogę wejść. A jak później wejdę na górę?
No właśnie. <clears throat> Skomplikowane, skomplikowane. Jak się kurna popycha to gówno? Biorę tą obciągnię i kończę grę.
No daj mi tą Dora, weź, kurde. A ja? A ja co? Co ja?
Oj, nie wyszło. Chcesz obciągnię?
Chcę. A ty masz rybkę.
O, dzięki, dzięki. Handel wymienny.
<laughs> Zombie. Uwaga.
Przyciśnij przyciska.
Kogo przyciska?
Do moich drzwi.
Czekaj, bo mnie tutaj zombiak bije.
Miałeś grać na PC full.
No właśnie.
Peace. Ale nie chciało mi się zmieniać już serwerze.
Nie wiem. <clears throat> No nie no!
Dobra, wciśnij ten przycisk, bo jak zginiesz, to będzie problem.
Jaki przycisk?
No przycisk do moich drzwi, debilu.
Ile tu jajów? O, jest tam jakiś przycisk do twoich drzwi. <laughs> Ej, a czemu tam tyle jajów jest?
No przyciśnij ten przycisk jeszcze raz.
<laughs> Co za ty?
Och, Zbieramy te jajka.
No, grubas. Mamy to zbierać? Nie.
Nie, pewnie nie.
Jeśli się podobało...
Ty, a co jest w tej skrzyni?
To takie krótkie jest?
No.
O Boże.
Zbieraj Dragon Egg.
Wiesz co? Mi się wydaje, że...
Jeśli się podobało, subskrybuj
Nie, nie czytaj tego!
Crafted Studio. Gratulacje. <laughs> Przywróciliście radość na waszej planecie. Wkrótce kapłani otworzą dla was portal powrotny. Jeśli się podobało, no Jezu. Powtarzasz się. Ej, postawię tutaj to MW.
Wiesz, że trzeba zrobić to, co zawsze wszyscy robią na koniec.
Czyli
Dupnięcie.
<laughs> dupnięcie.
<laughs>
Dobra, ja to chyba wezmę gamę mode 1. Tutaj takie znajdę bloczki. Nie pamiętam, o tu są.
No.
I płytkę.
Po co płytkę? No lol.
Bo ja chcę z płytki odpalać, bo z płytki jest ładnie. A jeszcze tu zrobimy. O co on? Ten już rozsadza.
<laughs>
Ole FPS-y mi spadły.
Mi też.
A FPS-y miałem. Exp! Mam expa.
<laughs>
Okej. No. To co? To było beznadziejne, wiesz?
No.
<laughs> Nic nie przyszliśmy chyba.
<laughs> Coś tam przyszliśmy.
Dobra. Chyba tylko te odpowiedzi na pytania i labirynt.
<laughs> Poczekaj, ej, chodź tutaj.
Idę poekspić ty.
<laughs> Nie, chodź na ten, tam na tego spawna.
Jak niby mam tam dojść?
No wykop się do góry.
O Jezu, ile kopania. O, węgiel zebrałem.
No kurde.
Jezu, gdzie to jest? O, jestem, ale gdzie jest ten spawn?
Poszukaj. Poleć sobie do góry i poszukaj.
O kurwa. Dobra, szukam, szukam. Nie widzę. O, jest, widzę, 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 widzę. Widzę cię, widzę cię. Tu jesteś,
Jestem na shifcie, żebyś mnie nie widział.
Tu jesteś.
I chodź się tu pożegnamy.
O! Okej. Jeszcze muszę przywrócić pokój i zasadzić tutaj jaja smoka.
Spadnę.
No chodź.
No jestem chyba, nie?
No ale tutaj do mnie. W te TNT.
No.
No tutaj, zobacz, tu ci dziurę robię, o.
Co za debil. Ja już tu stoję, a ten...
Dobra.
Dobra. Czekaj, kliknę F5.
Ja też.
Jeszcze raz.
Jeżeli wam się podobało, możecie subskrybować. Jeżeli wam się nie podobało, możecie lajkować. <laughs> Jeżeli wam się tak średnio podobało, możecie komentować. Ja byłem i jestem i będę Qugabi, on... A on?
A on jest, był, będzie i będzie wszędzie Mosver.
<laughs> Ej, coś tu ciemno, czekaj. Coś tu ciemno.
No właśnie, jeszcze na pożegnanie.
<laughs>